Być może jest to największa zatuszowana sprawa w dziejach. Niektórzy uważają, że lepiej, żeby nie wyszła na jaw. Czy templariusze mieli klucz do zagadki? Czy czeka nas Armagedon? Czy Leonardo da Vinci zostawił nam zakodowane przesłanie? Czy Ewangelia według Judasza spowoduje, że historię trzeba będzie spisać na nowo? Tajemnice Biblii w końcu wychodzą na jaw. Święte tajemnice. Dzisiaj o dwudziestej pierwszej.
Atakujemy? Jeszcze nie. Ale rycerze rdzewieją. Niech się hamerajtem pomalują. Atakujemy! Jeszcze nie! Atakujemy! Dla pewności poczekajmy jeszcze dwa lata.
Hammerite wchodzi w reakcję z rdzą i już dwie warstwy zabezpieczają metal na sześć lat.
Do ataku!
Nowy Hammerite, prosto na rdzę, podwyższona trwałość.
Lubię czytać na plaży. Dlatego mam zapasową parę okularów. Była gratis.
Kupiłam nowe okulary. Chcę dobrze widzieć dzieci w wodzie. Drugie gratis? Wzięłam przeciwsłoneczne. Dla męża.
Kochanie, przecież nasze dzieci pojechały w góry.
Druga para okularów gratis. Dla kogo chcesz.
Vision Express Super Optyk. Tu są twoje okulary.
Nawet silna kobieta bywa czasem delikatna. Dzięki Lady Speed Stick moja skóra pozostaje delikatna. Nowy Lady Speed Stick Aloe. Dzięki ekstraktom z naturalnego aloesu jest delikatny dla mojej skóry. Jednocześnie zapewnia mi dwudziestoczterogodzinną ochronę antyperspiracyjną. Lady Speed Stick. Jest silny i delikatny, tak jak ja. Nowy Lady Speed Stick Aloe. Skutecznie chroni, delikatnie pielęgnuje.
piętnaście minut. Tylko tyle zajęły formalności.
pięćdziesiąt tysięcy? Bez żadnych problemów.
Potrzebujesz gotówki? Z kredytem na tak w prezencie karta kredytowa z gwarantowanym limitem. Masz dowód? Masz pieniądze i kartę. Zadzwoń. Dominet Bank.
Jakie będą skutki globalnego ocieplenia? Czy uda się przewidzieć tsunami? Czy jesteśmy sami we wszechświecie? Specjaliści z rozmaitych dziedzin nauki odpowiadają na najbardziej palące pytania. Proste fakty o skomplikowanych zjawiskach wpływających na cały świat. Nowy cykl Czysta nauka. W sobotę o dwudziestej.
Program Katastrofa w przestworzach powraca na nasze ekrany. Ojciec i jego dzieci, pilot i steward, podróż tam i z powrotem. Start i lądowanie. Zwykłe loty.
Silnik się pali.
Niezwykłe wydarzenia, zupełnie nowe odcinki Katastrofy w przestworzach. Pokażemy podwójne odcinki tego cyklu. Tydzień programów Katastrofa w przestworzach. W przyszłym tygodniu o dwudziestej pierwszej i dwudziestej drugiej na kanale National Geographic.
Cykl programów za kulisami powraca na ekrany, a w nim szereg niesamowitych relacji. Przyglądamy się codziennej pracy agentów F B I.
Robi się wszystko, co trzeba, żeby wykonać zadanie.
Wkraczamy do irackiej strefy śmierci. Prywatni ochroniarze ryzykują życie za bardzo sowite wynagrodzenie.
Strasznie boję się o życie.
Jedziemy z tajną misją na drugą stronę żelaznej kurtyny. Filmujemy z ukrycia w północnej Korei. Zupełnie nowe odcinki cyklu Za kulisami. Już wkrótce.